Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jakub Kamiński z Nations on Fire. Słuchajcie, mamy dla Was niezwykłe wieści. Jak wiecie, dwudziestego pierwszego maja widzimy się już na długo wyczekiwanej ewangelizacji szytej na miarę dwudziestego pierwszego wieku, Czas Przełomu Ergo Arena dwa tysiące dwadzieścia dwa. Natomiast w kwietniu, a dokładnie dziewiątego kwietnia, chcemy spotkać się na wydarzeniu przebudzeniowym, a dokładnie Przebudzona Północ. Będzie to wydarzenie dedykowane dla Kościoła, dla wszystkich tych z Was, którzy chcecie rozpalać się w Duchu Świętym i płonąć Jego obecnością. Chcemy potraktować to wydarzenie jako zapowiedź i przygotowanie do nadchodzącej miesiąc później ewangelizacji. Chcielibyśmy zaprosić Was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, to wydarzenie jest całkowicie otwarte, nie wymagana jest żadna rejestracja. Chcielibyśmy Wam zapowiedzieć, że jest tam niespełna tylko tysiąc miejsc. Z tego względu mogę rzec, kto pierwszy, ten lepszy. Widzimy się dziewiątego kwietnia w Gdańsku na obiekcie Stary Maneż. Startujemy o godzinie siedemnastej. To będzie czas uwielbienia, kiedy setki osób spotkają się, aby uwielbić imię, które jest godne wszelkiej chwały. Później będziemy wsłuchiwać się w to, co Duch Święty ma dla nas. Będziemy wspólnie modlić się o północ, jak i o całą Polskę, a następnie spotkamy się dwudziestego pierwszego maja na ewangelizacji w Ergo Arenie. Do zobaczenia, trzymajcie się.